Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę, subskrypcję. Będę robiła czytanie dla strzelców na styczeń dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Rozkład będę robiła z talii Tarot Illuminati. Wyciągnę dla Was jeszcze jedną energię z talii przesłania aniołów. Myślę, że wystarczy. I zobaczmy, co dla strzelców. Energia miesiąca. Pięć kielichów. Jakaś strata, małe arkana. Może to być jakaś większa, mniejsza sprawa, która Was dotyka bardzo emocjonalnie, yy, która mówi, że to coś, co straciliście, okazało się bardzo ważne dla Was. Yy, może nie wszyscy sobie nawet o tym yy, zdawali sprawę, więc ta energia jest o tyle yy, dobra, jeżeli można powiedzieć, coś wyciągnąć z tej energii dobrego, to to, że to Wam, że to Wam mówi, co w życiu dla Was jest ważne, tak? Ale w tej energii no, jest też takie koncentrowanie właśnie się na tym, co się wylało, a nie patrzycie na te dwa kielichy, co macie, ile jeszcze dobrego jest wokół Was, tak? Tylko to jest cały czas takie koncentrowanie emocjonalne się na tym, co, co się nie udało i, i co tutaj się właśnie, no tak jak powiedziałam, wylało, tak? Nie udało Wam, tak? E, więc to e, taka energia. Mm, zobaczymy, co się jeszcze dalej pokaże. E, trudność, z jaką będzie trzeba się zmierzyć, to są e, trzy kielichy. E, no, może to są właśnie te trzy kielichy, które tutaj się wylały, tak? Więc jakby może być Wam trudno pogodzić się z tym, że te trzy kielichy się wylały i już no, nie będzie tutaj tego świętowania, tej radości, tak? Ale pamiętajcie cały czas, że macie te dwa, więc takie koncentrowanie się tylko i wyłącznie na tych trzech no jest trochę błędne, ale w tym stanie często ciężko jest komuś zrozumieć to, jak to jest świeże, że jeszcze ma dwa kielichy. No i dlatego myślę, że ta trójka tutaj jest w tej pozycji jako trudność, więc ciężko myślę, że będzie Wam wyjść z tej energii. Um, oczywiście, czy to są czytanie miłosne, czy nie, no myślę, że różnych spraw to może dotyczyć, ponieważ do różnych spraw bardzo emocjonalnie też y, podchodzimy. E, dobrze.
Niespodzianka. Niespodziewanie mamy cztery buławy, więc patrzę, że tutaj się wszystko może fajnie jakoś tam y, układać, tak? Cztery buławy, no jednak jest tutaj powód do radości. Jest to oczywiście te cztery buławy, to, to nie jest konstrukcja jakaś stała, nie jest to jakieś mm, niezmienne, tak? To jest taka energia, taka tymczasowa, bym powiedziała, jakiś pierwszy etap, który może Wam przynieść radość. No myślę, że całe to czytanie też daje Wam jakieś wskazówki i myślę, że pójście za tym, czyli docenienie tych dwóch kielichów, które Wam zostały, mogą właśnie powodować i dać Wam taki mały pierwszy sukces, powód do radości i świętowania. No zobaczymy, co dalej. To co robić w takim wypadku? Mamy tutaj księżyc. Więc księżyc, wielkie arkana, dużo niejasności, więc myślę, że tutaj już nie ma kontroli nad trzema kielichami, co by to nie było. Więc jakby zaakceptować i wpleść w życie ten księżyc to, że wszystkiego nie wiecie, to, że księżyc też mówi, że nie wszystko musicie oceniać tak, jak jest yy, naprawdę, tak? Że w księżycu też możecie wyciągać wnioski, które nie są prawdziwe, tak? Bo księżyc to ma do siebie, że, że jest dużo tych niejasności. Więc jakby to yy, zaakceptować, wpleść w życie i iść dalej, tak? No, zobaczmy, czego lepiej nie robić w takim wypadku. Macie tutaj diabła. Też wielkie arkana, więc tutaj y, chodzi o to, bo tutaj są właśnie jakieś y, przywiązania niezdrowe, y, uzależnienia od ludzi, od y, właśnie sytuacji, y, od też używek różnych. Y, więc tak jak powiedziałam, no, y, zaakceptować, wpleść to wszystko w swoje życie, cały ten proces, jak się wydarzyło, to, że się wylało. To może też, to, że to się wylało, może właśnie miało na celu Was skonfrontować z tym diabłem, tak? Żeby nie dawać mu się już niewolić, żeby tego już nie robić, tak? Żebyście wyszli z tej energii diabła. Mimo to, że będzie dalej dużo niewiadomych, to jakby zaakceptować to, tak, że takie jest życie i myślę, że idąc za wskazówkami tego czytania w jakiejś tam sferze życia, którego dotyczy akurat to czytanie w waszej sytuacji, może Cię właśnie dojść do takiego momentu, gdzie będziecie mogli właśnie jakieś pierwsze małe y, sukcesy mieć w tym, tak? Ale to tak jak powiedziałam, y, to, to nie jest y, jakaś mocna, stabilna konstrukcja. To jest cały y, proces, tak? Ale już decydując się, odwracając się i patrząc, że mam te dwa kielichy, to już jest pierwszy sukces. To, że chcecie nad tym pracować, to, że akceptujecie i widzicie to wyraźnie, tak? Że yy, te niewiadome, te niejasności, to, że możecie błędnie interpretować sytuację, że to jest normalne i żeby się na tym nie koncentrować, żeby się nie uzależniać od nikogo, od niczego, to myślę, że to już da Wam ten pierwszy etap, w którym będziecie mogli odnosić, już odniesiecie jakiś sukces. Wynik, podsumowanie tego czytania. Macie tutaj rycerza kielichów, więc też takie jest tutaj powiedz, takie, taka wskazówka, żebyście szli za głosem swojego serca w całym tym procesie, ponieważ no, nie wiecie, jak jest, tak? Możecie tylko to, co czujecie, to, co czujecie, że jest dobre dla Was, że jest odpowiednie dla Was, że jest wartościowe, to idźcie po prostu w tym kierunku. Ale tak jak powiedziałam, może ten diabeł pojawia się, po to się wylały raczej te trzy kielichy, żeby Was skonfrontować z własnym cieniem, żeby to wszystko jakoś e, poukładać sobie na nowo, rozprawić się, żeby pewne rzeczy, to te niewiadome wpleść w życie i kierować się po prostu sercem. Jak nie wiecie, w którą stronę iść, jak to interpretować, na czym stoicie, to po prostu róbcie to, co serce Wam dyktuje. Dobrze. Nie jest to najłatwiejsze czytanie, ale myślę, że dacie sobie radę. Na, tutaj na spodzie macie siedem buław, więc myślę, że mimo to, że jakieś tam możecie czuć yy, yy, trudności, dacie sobie radę, jesteście na dobrej drodze yy, i macie też tutaj tego yy, króla buław, yy, więc yy, myślę, że jak się też z tym diabłem rozprawicie, to dużo energii zyskacie, może właśnie tego króla buław i będziecie mogli iść mocno, mocno do przodu. A tak jak powiedziałam, to od Was zależy, czy już będziecie mieli pierwsze te y, y, sukcesy, tak? Małe sukcesy, ale, ale one będą stopniowo do Was y, przychodzić. Ważne jest, żebyście się po prostu w końcu rozprawili z tym diabłem, żebyście go pogonili, żeby tutaj y, nie być w tej energii diabła, tak? Tego nie róbcie, tak? Czego nie robić, żebyście nie pozostawali w energii y, tego diabła. Dobrze, tak jak powiedziałam wcześniej, jeszcze jedna energia stali przesłania aniołów. Może być to powiązane z tym czytaniem, niekoniecznie, może to jakaś jeszcze inna tutaj sugestia. Może pośrednia jakaś. Świeże powietrze. Twoje ciało potrzebuje odpoczynku na świeżym powietrzu wśród drzew, roślin, kwiatów i trawy. Wybierz się dzisiaj na łono natury. Odsuń zasłony, otwórz okna i wpuść do domu świeże powietrze. No może yy, myślę, że to na pewno nikomu nie zaszkodzi, tak? Żeby troszeczkę tego oddechu, dystansu nabrać właśnie do y, spraw. Tym bardziej który, do spraw, które nie są aż takie łatwe, tak? E, więc to może być e, drobna rzecz, ale taka pomocna. E, anioły zesłały Ci tę kartę, bo potrzebujesz świeżego powietrza. Za długo siedzisz w domu, więc Twoje ciało i dusza potrzebuje tlenu. Otwórz okna w domu i w biurze, żeby jej y, przewietrzyć, a potem sam wyjdź na zewnątrz i głęboko oddychaj. Jeśli mieszkasz w mieście, jak najszybciej wybierz się na wieś, żeby odetchnąć tam świeżym powietrzem, którego tak bardzo Ci potrzeba. Hoduj rośliny w domu i w biurze, żeby zapewnić sobie stały obieg tlenu. Myślę, że takie odświeżenie umysłu na pewno będzie dobre w takim procesie trudnym. Dodatkowe znaczenie tej karty. Ćwicz na świeżym powietrzu, złap trochę słońca albo pojedź gdzieś, gdzie jest bardziej, bardzo słonecznie. Przebywaj wśród drzew i roślin, odnów swoją więź z naturą. Wnieś trochę świeżego powietrza w, za, w zastałą sytuację lub związek. Więc ten oddech jak najbardziej przy piątce kielichów jak najbardziej się przyda. Bardzo fajnie. Dobrze, tak wygląda czytanie dla strzelców na styczeń dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Oczywiście, jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Ja wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne czytanie. Hej!